Hej, cześć, siemano, ja jestem Szybki, a to jest Metin. Dlaczego cały czas Metin? Zapowiadałem w audiologu, przepraszam was. Teraz widzicie, jak moja postać sobie idzie. E, rozbieram się. E, dlaczego akurat jestem tutaj? Może dlatego, że i nie było metka z tego powodu, że nie chciało mi się grać przez te kilka dni. Byłem po prostu leniuchowałem, leniuchowałem po prostu i e, nie chciało mi się nagrywać, chociaż mam ten dwudziesty szósty poziom, prawie dwudziesty siódmy, bo nagrywałem i nie nagrał mi się głos. Plus jeszcze zacną Pysię nie było jej słychać, co nią chciałem nagrywać. Bardzo, bardzo się przepraszam, Pysiu. Chyba mi to wybaczysz, że teraz sam nagrywam. I tutaj mam dwa F M S-y. Eee, zostańcie tutaj, o, macie tutaj, e, F M S-a średnie dwa, a tego to już wam nie pokażę. Za kilka ten, za kilka sekund, minut, bo przy trzydziestym levelu wam muszę to pokazać. Yy, muszę to pokazać, bo to jest naprawdę na trzydziestym levelu. O, tutaj botek sobie expi. Botek. Ładny bot. Ja chętnie napisał, no ale, e, i tak nie odpiszę, więc po co pisać? <laughs> Mm, tak, lecimy. Tutaj jest skrzynia eksperta i będą bodzie do ulepszania tego F M S-a. Jak chcecie, to możecie teraz sobie napisać, jakie tam mogą być średnie, dlaczego ja chcę to ulepszać bodziami. Przecież miałem sprzedawać to, e, bo Krzysiek chciał, ale powiem wam, że tego F M S-a to ja chcę sobie zostawić. E, teraz ten, tak powiedziałem, jak byłby zaspany, ponieważ, e, nagrywam to o dziewiątej, a poszedłem spać o piątej, więc, e, tak mój tata mnie obudził, powiedział, że nie ma spania, e, nie ma, e, ten wstawania o dwunastej, jak wsta-, jak idę spać o czwartej czy piątej nawet, e, więc, e, sorry, ale wróćmy do Metina. E, Metin jest naprawdę fajną grą. Fajną. Mi się najbardziej podoba ta gra z tego powodu, em, że po prostu można robić co się chce. O, włączę wam muzyczkę, bo tą muzyczkę lubię z Metka. E, nie lubię tej pierwszej. Tutaj mamy wolnego spota.
Oj, głośna muzyka. Głośna. Trzeba ją ściszyć. Tak wystarczy. Tak wystarczy. Tu mamy e, takie generały, z których wypada F M S. Może nie często, ale wypadł mi ten średni jeden, chociaż go chciałem wymiksować i wyszedł średni jeden, więc było średnie trzynaście czy... Sorry, trzynaście dziesięć. Oj Jezus, padnę. Albo może nie. Dobijemy tutaj e, dwudziesty siódmy level. Zawołam sobie buffa. Buffa zawołać. E, nie zawołam buffa, tylko po prostu zacznę expić. Tu już nieźle level idzie bez P D K. Więc jest dobrze. E, tutaj dobijemy. Już to mówię kolejny raz, ale dobijemy. Muszę mówić nawet głośno do mikrofonu. O, teraz słyszeliście jakiś e, mocniejszy głos, jakiś... E, da fuck? Zaplanowane przerwa techniczna. Zalecamy wylogowanie się skąd, aby nic nie zginęło z waszych postaci. Ja pierdolę. Aż tutaj piszę. No właśnie, ile to będzie trwać? Kurde, chcę sobie poekspić, ale tutaj jak widzę, yy, to nic. Ja pierdolę, jak do piętnastej, no to nie poekspię sobie z wami. Nie poekspię, bo... Mm, musi być ta przerwa techniczna. Hmm. Dobijemy ten level up. Może wbijemy jakiś czterdziesty, żartuję. trzydziesty dzisiaj musi być. Musi być trzydziesty, bo muszę założyć tego F M S-a i się pochwalić wszystkim. Wszystkim Krystianowi, chociaż on nie gra w metka na P L-u, bo e, na wirtualu go ojebali i... Mm, teraz mu się nie chce grać w żadnego metka. Dźwięki ma rozjebane z gry. Sorry, że teraz klnę jak świnia, ale... Ja pierdzielę. Co za debile.
Eee, tak. Co tutaj mam powiedzieć? Mm. Jak nie będzie tego... E, jak będzie ter-, przerwa techniczna, to pójdę się ogarnąć, bo chcę sobie poekspić. E, ale e, muszę teraz ten się lognąć, bo nie chcę, żeby s-, żebym stracił coś z tej postaci. Jak zniknie, znikną F M S-y, to chyba pizgnę tym Metinem, usunę go i będzie koniec serii. Yy, co tutaj dalej powiedzieć? Na pewno już wiem, co tu chyba będzie. Będzie update Metina. Chyba, chyba. Nie znam się, ale może być update. dziewięćdziesiąt dziewięć i dwadzieścia procent. Dobijamy to. Siódma minuta. Em, teraz ubijamy te mopki. Mm. Co tutaj dalej mówić? Ze speakerem się pogodziłem, więc możemy nadal nagrywać. On nam przeprosił mnie, więc jest spoczko, jest spoczko. Um, wiedziałem, że speaker długo nie wytrzyma beze mnie, bo by mu się nudziło po prostu. Nie ma takich dzieci wiekowo e, naszych e, na osiedlu. Wiekowo, czyli bo speaker jest ode mnie o rok młodszy. E, a tych dzieci tutaj jest mało e, o rok młodszych. Co tutaj dodać? Jebnę w trzy strony. Okej. Dobra. To my się za chwilę będziemy witać kolejnym razem. Ale nie wiem, czy za godzinkę, dwie, trzy, cztery. E, a nagrywanie będzie stało, ok? To ja się z wami teraz na chwilę pożegnam. Do zobaczenia. Cześć. Dobra, słuchajcie, jesteśmy. Że tutaj level up idzie dwudziesty ósmy. Więc jest nieźle, nieźle. Um, właśnie gadałem, gadam z mister Fishu, um, nowo dodanym do listy na modach tego Minecrafta.
człowiekiem, <laughs> że tak powiem. Eee, I tak, poczekajcie, zmutowałem mikro, bo właśnie z nim tak jakby gadam, ale biję tego level upa. I na razie mm, będzie stop, bo jest już dwunasta, biję tego level upa e, z jakieś półtorej godziny. Na serio, bez pierścionka jest trudno tutaj na tych dzikusach. Bo z- Ze spota mam tylko jakieś e, kilka procent. Na przykład tutaj, o. Ubijam tego spota i jest level up. Powinien być. O, sto procent i się nie załadowało. Bugi gry. Piękne sto procent, setka. I co tu dalej bijemy, ludzie? Tu. Tutaj, tak. Eee, sprawdzę, czy naprawdę nagrywa mój głos. Dobrze, nagrywa wszystko pięknie. I teraz piękny wirek. osiemset z wirka. Ślicznie. Ja nie wiem, czy wam pokazać te średnie w tym F M S-ie. Tak trzymam was w niepokoju. Ale powinienem, powinienem, naprawdę. Bo warto was trzymać tak w tym niepokoju. Mam zręczność. A, to jest zręczność, dobra. Ubiorę ten naszyjnik. Eee, bezlitośnie biję ten level, o. To będzie mały bonus na koniec ekspienia mój ten F M S-ik, którego dropłem. Eee, z Krzyśkiem się umówiłem tak, że mamy sprzedawać takie dropy, e, piękne, ale mm, nie, nie, nie sprzedam go, bo to jest rzadkość. Piszcie średnio od minusa do plusa, jak myślicie, jakie tam średnie. Fiszu wie, jakie średnie wyrobiłem. Więc jest spoczko. Mm, tak. O Jezu, tutaj wszystko włączam. Dobra. Nie wiem, czy mam bić ten level.
Sorry, kichłem. Eee, chciałem oddalić mikro, ale musiałem kichnąć. O, język Gino. Gino dla mnie to jest najlepsza jaskinia na świecie. Najlepszy tak jakby kraj, bo dobrze się nim expi. W nim expi są zajebiste spoty. O, tutaj sobie biję taki level. Powolutku, po cichutku biję ten level. Hmm, ty, tak, tak. Eee, już miałem wam pokazać te średnie. Jezus. By się wnerwił, bo naprawdę te nagranie jest dla mnie ważne z tego powodu, iż robiłem um, level upa. I naprawdę mnie by wnerwiło takie coś. Zaraz będą trzy K rangi, czyli będzie dobry chyba. Jak będzie dobry, e, skończę po prostu e, skończę levelowanie na kilka godzinek, przejdę się, pojeżdżę na rowerze. Bo nie chce mi się tak cały czas siedzieć w tej chacie. Od dziewiątej biję ten level i biję. Godzina przerwy była, bo jakiś kurde restart był, jak już widzieliście w części yy, tej pierwszej tego odcinka, tak jakby. Yy, był jakiś kurde przestój i godzinę musiałem czekać, czyli półtorej godziny bije ten pieprzony level up. Yy, szybciej chyba by wybił ej, wszystko, wszystko, cały, cały, cały level, yy, jakbym miał moda, ale nie mam moda, jak widzicie, nie mam moda. Jakbym miał moda, mm, szybko był wbił ten level, oj, szybko, ale szybko był załapał bana. O, tu botek? Nie, nie botek. Myślałem, bo wszyscy tutaj latają na tych botach, a nawet Fiszu mi powiedział, że wszyscy. O, Fiszu grał w P L A i myślę, że z nim sobie też ponagrywam trochę z P L A, bo nie ma Krzyśka, a ja chcę sobie nagrać z kimś. Nie lubię być sam na takim...
Na takim gameplayu, o tak. Fiszowi szybko wbiję e, trzydziesty level, jak będę miał trzydziesty sam. O, z tym F M S-em od razu idę na bo. Chociaż będę musiał go ulepszyć na plus sześć przynajmniej, plus pięć, sześć, żeby było. To ja się z wami żegnam do kolejnego level upa. Może, o, patrzcie. O, piękna ranga idzie. Dobra, ja się będę z wami teraz żegnał. Poczekajcie, włączę Audacity. Ja się będę z wami żegnał. Do zobaczenia. Dobra, jestem. Jest ze mną teraz mój kumpel z Metina Krzysiek.
Siema.
Wreszcie robimy tygrę moją starą na plus sześć teraz.
A ja robię P V P. Ja, znaczy próbuję.
Czy wejdzie? Spalił, ja pierdzielę. Ale mam swoją plus siedem jeszcze.
O, właśnie mam P V P. Chodź, patrz, nagraj to, jak mam P V P ninją. Ło mi przyrypała. Oj, chyba dednę. Ale to trzydziesty level Z plus dziewięć. A, zdążę. Dednę.
Dajesz, Krzychu, dajesz.
Dedłem. No sorry, ma koziki plus dziewięć.
A ci wyjebało.
Nie wiem jakie średnie, ale ma.
Poczekaj, wbiję level upa. Nie, nie mów, nie mów widzom, ja, jakie średnie mam w tym yy, F M S-ie na razie. Chcę, chcę, zało-, chcę założyć tylko i z-, pokazać.
A co już możesz? Który ty masz level?
Nie, będę za jakieś pół godziny m-, mógł założyć, bo wbijamy szybciej te level upy, jak jestem z tobą.
Okej. To co? Mam ci iść po expiście.
Idę spróbować. Ja dodam koleżankę.
O, czekaj, zabiję go, zabiję go.
Tą wiesz, Ole.
Pojedynek koleś. Waflu, chodź tu. Idź wafel. No co za noob, dawaj, chodź tu, P V P koleś.
Dobra, lecę.
Mówię, P V P. I że masz szeroki plus dziewięć, tak cię zgnębię.
Dobra. <laughs> Będziemy musieli zrobić kilka Dla mojego kolegi kilka zmianek.
No, dla mnie. A na trzydziestym chyba się dostaje jeszcze zmianki.
Moje... No. Nie, dostaje się K S Lidera, e, poczekaj, K S Lidera, na czterdziestym dostaje się podcast sto procent więcej expa.
Uuu, nice.
Ale go ja nie będę używał na czterdziestym, tylko na jakimś...
W pięćdziesiątym.
No jakoś tak, bo nie chcę ten...
Mogliby dzisiaj zrobić sto procent więcej expa.
I teraz... I będzie level up?
Dobra, idę kogoś innego bić, bo to nie chcę.
Będzie?
A ile ci brakuje?
Kurde. Takie piękne.
I ty chcesz to gdzieś bić?
trzy procent.
Mhm.
Na bezdusznych. I wbity. Piękny dwudziesty dziewiąty level.
Nice one.
P D K musiałem użyć na pięć minut, żeby szybciej dojść, bo Krzysiek, e, Krzyśkowi nie wchodziła aura na M.
No.
Tak, nie wiem, nie wiem ile to te but, nie wiem,
Ja, Kamil, znaczy ten, Metin bitwy, idę go bić.
nie wiem ile jest warte złot, są złote buty plus zero na krytyka pięć procent, ale tak z jakieś dwieście ka, trzysta.
Nie.
Bo krytyk, krytyk jest bardzo rzadkim, a mam w butach jeszcze skórzanych, o! Będę szybciej biegł.
<coughs> Szkoda, że nie mam cię w P T.
No.
K U komuś dropnęło.
Ale super. Się, się cieszę, że mam ten level. Chociaż jeszcze nie trzydziesty. Droga do trzydziestego levela. Za sekundę, za sekundę, ale Krzysiek będzie na mnie czekał. Ile ty tam będziesz na mnie czekał?
Na co?
Dwie, trzy godziny. Bo, bo ja ten muszę spadać teraz.
O ty. Nie pozwalam ci.
No to my się z wami będziemy żegnać na tą sekundę, bo wy tutaj będziecie mieli sekundę, a my godziny.
Nie. Tak.
Co nie? No, no to do zobaczenia za chwilę.
Zgadzam się.
Cześć, jestem z powrotem. I co się zmieniło w moim głosie? Jest lepszy czy gorszy? Powiecie mi sami. Może z tego powodu, że kupiłem nowy mikrofon z słuchawkami. Eee, może tak, może nie. Ale tu już dobijam trzydziestkę. A wiecie, co się kręci na trzydziestce? Pokażę wam średnie. Yy, średnie. Pokażę wam w F M S-ie. Ale mm, jedna sprawa, jedna dla was sprawa. Sorry, że nie wrzuciłem tego e, dwudziestego siódmego czerwca, ale mm, nagrywam to teraz dwudziestego siódmego czerwca, e, dwudziesta trzecia, a jeszcze mam kilka dobrych minut, e, żeby po prostu wyekspić ten level. Ja wam pokażę te średnie, bo naprawdę mnie zafascynowało, że mi takie coś dropło. Już na pewno napisaliście w komentarzach w chuj dużo ym, rzeczy. A na pewno, na pewno nie, nie czytam, bo nie wiem <laughs> nawet. Średnie... O, o, jest, jest. Teraz będziecie widzieli wszystko. Tylko pójdę do miasta. Pójdę do miasta. Nie po co. Bo po co potować? Potować? Tak, potować. Sorry, jeszcze na inną grę, bo tutaj tak długo będzie mi dało. O Jezus. Muszę sobie narobić miejsca w E Q, bo skrzynkę trzeba otworzyć. Skrzynię eksperta, z której dostanę sześć bodzi i będę musiał ulepszać F M S-a. Myślę, że na plus sześć wejdzie gładziutko. Jak słyszeliście, to piję wodę, bo naprawdę zaschło mi w gardle. Ale nie dość, że przegadałem. A tak, miał ze mną nagrywać teraz metka mister Fiszu. Nowo poznany kolega. Czekajcie. Nie ma go. Szkoda, bo naprawdę jest super, um, się z nim, sorry, jest, jest dla mnie spoko graczem.
W ogóle człowiekiem. E, zrobił sobie specjalnie dla nas konto na YouTube, e, konto na YouTube, konto w Metku i gra z nami. To jest plus dla ciebie, e, Fiszu, bo wiem, że ty lubisz oglądać teraz to, co teraz mówię, bo miałeś ze mną nagrywać, szkoda. E, dobra, mamy dzwonek sprzed e, lag. dziewięć F P S-ów nagle. Dobra. Robimy. pięć czy sześć? Da. Fuck, dobra. Teraz najlepsze. Chcecie to zobaczyć, czy nie? Pam, param, pam. Tak długo wyczekiwane. Myślę, na te plus pięć wejdzie od razu gładziutko. Ulepszony. Eee, ulepszony. Ulepszony. Ślicznie. Jeszcze troszeczkę. Ulepszony. Proszę. Jest! Na plus pięć mamy F M S-a. Patrzcie jak koks. Kurde, koks. A muszę sobie zrobić jeszcze dwa, trzy konta na trzydziestkę oczywiście. Długo będę wbijał, ale warto. Warto. Yy. Warto, ludzie, warto. Mamy F M S-a takiego jak chciałem. Marzyłem o nim, o takim F M S-ie, ale nie wiedziałem, że dropnę go z besta. Myślałem, że będę musiał wydawać albo kasę na I S A, albo e, cały dzień expa. Może nie ma jakiejś wielkiej różnicy tego. E, może i jest. Ale patrzcie, jak pizgnę. O, teraz ślicznie idzie. Oj, Ola do mnie dzwoni, poczekajcie. No siema Ola, jesteś na wizji. Jesteś na wizji. No bo nagrywam teraz, nie?
Ja i tak potem sobie
No, a ja teraz będę spadał, kończył ten odcinek, więc pożegnaj się, jakbyś m- mogła.
Cześć.
A jeszcze ten botek rozwali tego metka. Pomogę mu, bo jestem bardzo pomocnym kolegą.
Co gościu mówi?
No.
Cześć.
Dobra, to ja się z wami będę żegnał, Ola tak samo.
Cześć.
Na sekundę wpadła i już musimy kończyć.